Hej, cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś na tapet weźmiemy projekt Relive, który stworzyło dwóch znajomych z naszych rodzimych stron, czyli z Polski. Po to, by przywrócić stary wygląd Windowsów, bazujących oczywiście na Windows 10 LTSC 2021. Jak zapewne wiecie, na swoim kanale już obczaiłem kilka takich projektów. Chociażby projekt Vibranicorn, który to zresztą ocenialiśmy na live'ie, czy też powstał film na temat Windowsa XP Freestyle Update, który to był imponujący i naprawdę fajnie zrobiony. I oczywiście również bazował na Windows 10 LTSC, tylko z tego co wiem, to chyba na jakiejś starszej kompilacji. Moi drodzy, bohaterem tego filmu jest Relive7. Choć w planach chłopaki mają chociażby stworzyć Relive XP. I szczerze mówiąc, nie mogę się tego doczekać, a uwierzcie mi, warto i jest na co czekać. No ale dobra, no to w takim razie przejdźmy do instalacji, która, no jak zresztą widzimy, jest żywcem wzięta z Windowsa 7. Klikniemy oczywiście dalej i instalator właśnie rozpoczyna pracę. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, wszystko tutaj jest skopiowane na ostatni guzik. Wszystko wygląda tak, jak być powinno w Windowsie 7, co myślę daje dodatkowego tak naprawdę klimatu. Całość oczywiście postanowiłem w montażu przyspieszyć, żebyście też nie byli znudzeni postępem instalacji, a również żebyście zobaczyli, jak instalacja przebiega. Gdy system został zainstalowany, przyszła pora go skonfigurować i w tym momencie wpisujemy nazwę użytkownika, nazwę komputera i takie tam inne pierdoły jak hasło czy klucz produktu, który no nie wiem skąd by się wziął. Akceptujemy postanowienia licencyjne dla Windowsa 7 i moi drodzy, mamy Windows 7 Ultimate, chociaż niekoniecznie musi tak być, ponieważ no zaraz zobaczycie magię, która tutaj będzie. Jak system oczywiście sfinalizuje ustawienia. Tak więc jak już widzicie, tutaj trwa przygotowywanie systemu Windows i w tym momencie był napis zapraszamy i pierwsze uruchomienie, czyli trwa przygotowywanie pulpitu.
Jak już zdążyliście zauważyć, jedynie tylko po tym okienku wyszukiwanie sterownika ekranu możemy rozpoznać, że tak naprawdę jest to Windows 10. I wszystko by było fajnie, mamy pięknego Windowsa 7, ale co my tu jeszcze mamy? Wyskoczyło nam okienko Witamy w Relive 7. To, co aktualnie widzisz, to aplikacja, która pozwala dokończyć instalację Relive 7. Po skończeniu wszystkich kroków w tym programie, twój komputer uruchomi się ponownie, aby dokończyć ostatnie szlify. Gdy klikniemy dalej, możemy wybrać oznakowanie systemu. Domyślnie jest to oczywiście Ultimate, ale możemy sobie wybrać Professional, Home Premium, Home Basic czy Starter. Z racji takiej, że Ultimate i Professional miałem, więc pokuszę się tym razem o Home Premium. I możemy wybrać styl przeglądarki. Jak pewnie wiecie, w chwili obecnej mamy tutaj Internet Explorera, ale jak widzicie, nie udało się wczytać profilu Firefox, więc musimy go sobie wybrać i tu możemy wybrać sobie Internet Explorer 9, Echelon, Geckium czy Firefox 115 niezmodyfikowany. No a ja się przywiązałem oczywiście do Echelona, więc no. Jak już pewnie zauważyliście, zmieniła się nam ikonka na pasku. No i uruchom ponownie, aby dokończyć ostatnie szlify i już jak zauważyliście, co zauważycie pewnie na ekranie początkowym, Windows 7 Home Premium. Proszę bardzo, jak tutaj widzicie właśnie na ekranie. Okej, no to ja w takim razie zainstaluję sterowniki i widzimy się za chwilę. Moi drodzy, już jestem z zainstalowanymi sterownikami i Windowsem 7 oczywiście na rejonie. No i moi drodzy, na co przede wszystkim zwrócimy uwagę? No przede wszystkim na README i tutaj mamy, no właśnie, jak jest uruchamiany WordPad, już widzę, że licencjonowanie oprogramowania się wyświetla, nie mam pojęcia dlaczego. No i tutaj twórcy napisali, że modyfikacja jest bazowana na wersji systemu Windows 10 IoT Enterprise LTSC 2021, która ma aktualizację do 2032 roku. To się zgadza, ja sam używam takiej wersji dziesiątki i jestem zadowolony. No i tutaj generalnie to napisali, co nowego wprowadzili. Tutaj notatki, możecie sobie przeczytać, zapauzować.
I warto zaznaczyć, że motywy z rozszerzeniem DMPAK z Windowsa 7 działają, także to jest taka ciekawostka. No i twórcy modyfikacji, a właściwie to XDEC główny twórca modyfikacji, a spawner.pl twórca strony, także fajnie wiedzieć i oczywiście link do ich serwera Discorda. No i podziękowania tutaj dla wszystkich pozostałych ludzi, którzy przyczynili się do jakiejś cząstki tej modyfikacji. No i moi drodzy, co my tu jeszcze mamy? Mamy narzędzia i ekran ładowania i ważna informacja, no licencjonowanie oprogramowanie wyskakuje, no kurde. Boot 8 Plus wymaga wyłączonego Secure Boota, to akurat mam, ponieważ część ekranu ładowania jest robiona przez hack BGRT. No okej, wszystko fajnie, tylko no mogliby chociaż jakiś archiwizer zainstalować do tego systemu, skoro już w 7-Zipie to spakowali. No ale nic, no w takim razie pobieram, proszę ja was, 7-Zipa. Przy okazji zobaczcie, jak przeglądarka wygląda. Wygląda jak stary Firefox, a tak naprawdę no to jest Firefox 115. O, i tutaj kontrola użytkownika również jest zmieniona na to okienko z Windowsa 7, także fajnie jest to przemyślane. Aha, no i ciekawa rzecz tutaj, bo ilekroć chcę tutaj otworzyć przez 7-Zip File Manager, to nagle okazuje się, że lipa. Chyba będę musiał do menu Start i przez program to odtworzyć. Dobra, w takim razie zainstalujmy to. Wirtualna maszyna ma to do siebie, że ma ekran ładowania chyba w 1024 na 768. Natomiast co do waszych ekranów, musicie też wiedzieć, w jakiej macie rozdzielczości. U mnie jest to oczywiście w 1920 na 1080, natomiast u innych może być też różnie. Natomiast na wirtualnej maszynie właśnie w 1024 na 768. Instaluję. I w tym momencie mamy zainstalowany ekran ładowania się systemu. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zrestartować i w sumie to jestem sam ciekaw, co to z tego będzie, bo No i proszę bardzo, mamy trwa uruchamianie systemu Windows, czyli no kurde, powiem wam szczerze, to już jest perfekcyjne odwzorowanie Windowsa 7. Panowie tutaj osiągnęli już taki poziom, że to się normalnie w pale nie mieści. A to jeszcze nie koniec tego, co chciałbym wam pokazać. Moi drodzy, przede wszystkim to, co wam pokażę, to mamy normalny tutaj wygląd i personalizację i jak zmieniamy rozdzielczość ekranu, no to mamy normalne okienko. Mogę sobie normalnie zmienić rozdzielczość, czy też panel sterowania zaawansowany. I tu wszystkie tryby. Także no tutaj mamy wszystkie tryby, proszę ja was. Tak samo wielkość tekstu czy innych elementów. Pogrubienie w ogóle było w Windowsie 7? Nie wiem za bardzo, co to zmienia, jak włączyłem to pogrubienie, ale no. Bo dopasuj tekst Clear Type to na pewno było. No i moi drodzy, okno personalizacji. I tutaj chyba też przeszło to przez rewolucję co do modyfikacji, no bo mamy obecnie wygląd tutaj Windowsa 7, kompozycję, ale możemy sobie dać architekturę i już mamy inny kolor okienka. Tak samo tutaj sceny sobie weźmiemy i już mamy inny kolor się nam tu zrobił okienka. Albo nasze rodzime strony, czyli Polskę, i też mamy inny kolor okienka. Co ciekawe, kolor okna możemy sobie również zmienić na jakiś manualny i na przykład, nie wiem, fuksja, i możemy sobie niby ruszać suwakiem, żeby zmienić intensywność, ale tak naprawdę no to nie możemy. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o mikser kolorów, niby możemy tutaj zrobić i to nam faktycznie zmienia jakby jasność koloru, ale no nie wiem, czy to tylko u mnie ze względu na to, że wirtualna maszyna, ale baguje się strasznie. Także moi drodzy, taka jest tutaj sytuacja. Co do przezroczystości, no to nie możemy jej wyłączyć, no ale to jest już i tak naprawdę sukces. I tutaj brawa dla moderów.
Ponieważ no, jest to naprawdę świetne. Dobra, wszystko fajnie, pięknie, ale mamy jeszcze kompozycję podstawowy Windows i klasyczny Windows. I tutaj, o ile podstawowy Windows, no, ma kolory jak w Basicu i jeszcze jako tako to wygląda. O, w ogóle tutaj to nawet aero jest. Nie zmieniło się. Ale wracając, no, o ile tutaj jeszcze jako tako to wygląda. O, patrzcie, dopiero teraz się zmienił. Ale no widzicie tutaj, że te przyciski bardziej dostosowują się do Aero. Natomiast moja rada jest taka, nie bierzcie motywu klasycznego Windowsa, bo wtedy ujrzycie to. Dokładnie tak. Cała kompozycja jest po prostu rozjechana. Pasek zadań to już w ogóle, te ikony to są rozjechane po prostu na cały pasek zadań. Kompozycja tutaj zepsuta jest, że to już w ogóle wygląda tragicznie. Także taka sytuacja. Natomiast co do dużego kontrastu, no tutaj sprawa wygląda w ten sposób, że po prostu nam zmienia na motyw taki typowo podchodzący już pod dziesiątkę połączoną z ósemką. Moi drodzy, tak samo ustawienia wskaźnika myszy, jak widzicie, są normalne i już wiem, o co chodzi w ogóle z tym pogrubieniem czcionki. Tak jak tutaj widzicie. Tak samo ustawienia ikon pulpitu. Chociaż te to chyba były w każdym Windowsie, tak coś mi się wydaje. Moi drodzy, tak samo ustawienia paska zadań. Nie pojawiają się te dziesiątkowe, tylko pojawiają się te z Windowsa 7. I mogę w ten sposób użyć małych ikon, tak samo przyciski paska zadań mogę wybrać sobie na nigdy nie scalaj i to jest moja ulubiona konfiguracja. Ale żeby was nie trzymać w niepewności, no to zobaczcie, nawet nie baguje się, jak przesuwam sobie ten pasek. I to jest po prostu niezłe, bo fajnie to pokazuje, że wszystko działa. A, no i pewnie liczycie na to, że będzie coś takiego jak przełączanie się między okienkami takie coś w formie 3D jak Alt-Tab. Jak widzicie, Alt-Tab normalnie działa, natomiast co do tego efektu 3D, który był w Windowsie 7, niestety tego nie ma. Jest to dziesiątkowe coś. No trochę szkoda, no bo wszyscy znamy, ci co mieli Windowsa 7, to wiedzą, jaki był efekt 3D między przeskakującymi okienkami. No szkoda, że tego nie wprowadzili, no ale cóż można poradzić. No i oczywiście inne takie popierdółki jak ukryte ikony, tutaj sieć internetowa, czy też głośność. Tak swoją drogą to można sobie bez problemu w programie WinAero Tweaker włączyć. Taka ciekawostka. Moi drodzy, no co my tu jeszcze mamy? No na pewno mamy wprowadzenie. I tutaj wprowadzenie z Windowsa 7. Przejść do trybu online, aby dowiedzieć się, co nowego w systemie Windows 7. <clears throat> I aż z ciekawości wejdę. No tak. Już gadka o końcu wsparcia. Ale jakim cudem dla Windowsa 10? Halo, przecież Windows 10 nie traci wsparcia. Zakończy się w październiku 2025. A bo to już w październiku? No popatrz. No i mamy tutaj wszystkie te inne rzeczy. Takie jak chociażby programy Windows Live, ale i tak pewnie przekieruje nas do jakiejś dziwnej stronki Windows Live Essentials. Moi drodzy, mamy Windows Media Center. <clears throat> No chyba nie muszę tego przedstawiać, ale mogę tylko powiedzieć, że działa. Moi drodzy, mamy coś takiego jak PowerShell i nie umiem za bardzo z niego korzystać. Wiersz polecenia i tutaj wyobraźcie sobie, wersja została zmieniona. To jest też fajne, bo dopiero jak wpiszemy komendę ver, to pokazuje nam się prawdziwa wersja Windowsa. Czyli Windowsa 10, rzecz jasna. Bo w momencie, gdy wpiszemy WinVer, to Windows 7 Home Premium nam wyskoczy, a DXDiag to, moi drodzy, Mamy system operacyjny zaznaczony jako Windows 7 Home Premium 64-bitowy. Oczywiście z kompilacją dziesiątki, ale no to taki szczegół. I kurde, jego mać, nie zmieniło nazwy komputera, jak wziąłem i wprowadziłem inną nazwę komputera niż narzuciła mi instalka. I w ogóle to śmieszna sprawa, bo pierwszy raz widzę w tak zwanym Windowsie 7 DirectX 12. No, moi drodzy, no co jeszcze tutaj mamy? Ano w akcesoriach mamy Internet Explorer i tym razem jest to prawdziwy Internet Explorer, bo no nawet konfigurowanie programu Internet Explorer 11 wyskakuje i wyskakuje nam strona do pobrania Microsoft Edge. Mamy również różne akcesoria systemu, które no znamy z nawet dziesiątki, aczkolwiek mnie bardzo zastanawia tablet PC i panel wprowadzania na komputerze, który to chyba nie działa, bo coś się nie uruchamia, a personalizacja rozpoznawania pisma również się nie uruchamia. Dobra, no zobaczymy, ale w ułatwieniach dostępu, tak samo w narzędziach systemowych również nic, a nic ciekawego nie ma. No i tak samo gry mamy standardowe te z Windowsa 7. Na przykład mamy szachy, w które i tak nie umiem grać, ale no. A także mamy, moi drodzy, sapera. Sapera elektrozłomiarza mamy, moi drodzy. Mamy również jakąś konserwację i narzędzia administracyjne. No moi drodzy, no tak wygląda menu start, które chyba troszeczkę się powiększyło, jak tak uruchamiałem wszystkie te programy. Ciekawe, czy jak usunę, to czy się zmniejszy. O, i od razu lepiej. A, no i mogę jeszcze normalnie tutaj obraz zmienić, tylko gdzie są obrazy? Tak samo nazwę konta mogę zmienić oraz typ swojego konta.
Dobra, moi drodzy, no jak na razie póki co chyba tyle. Pokażę wam jeszcze wylogowanie się. Każe mi hasło wpisać, ale i tak, moi drodzy, no hasło jest niepoprawne, bo żadnego hasła nie mam. Ale niemniej fajnie jednak, że wprowadzili tutaj te przyciski, które niezbyt działają. No dobra, ten od wyłączenia działa. Jest to moim zdaniem idealne odwzorowanie Windowsa 7. No ja już nie mam nic do dodania. Myślę, że powinniście sobie zainstalować to sami. Będzie oczywiście link do oficjalnej strony Relive w opisie. Tak samo do ich Discorda, czy też ogólnie do całego projektu, bo naprawdę robi to wrażenie. Tym bardziej, że no, idealnie jest wszystko odwzorowane i nie mam się do niczego przyczepić. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli coś pominąłem, na co powinienem zwrócić uwagę, no to też piszcie. To może zrobię, nie wiem, jakiegoś live'ika z tego, albo nie wiem, jakąś drugą część filmiku. Może coś innego w tym temacie, bo możliwe, że mogłem kilka rzeczy faktycznie pominąć, a były jak najbardziej istotne. Dzięki, żeście byli na tym filmie. Na razie.